Hejka wszystkim! Tutaj! Du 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 du. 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 Chyba nie muszę mówić, w co będziemy dzisiaj grać. Jeżeli ty, drogi widzu, się tego domyślasz, to szybko pisz w komentarzu, o co mi chodziło z tą piosenką. A jeżeli z kolei widz, który siedzi gdzieś obok ciebie, się nie domyślił, to yy, ja nie będę przedłużała, ja nie będę zdradzała tajemnicy. Musicie po prostu obejrzeć odcinek i sugeruję oglądać go do końca. Jeżeli jesteście ciekawi, jak mi pójdzie w dzisiejszym odcinku i co się tam wydarzy, to dajecie. Łóżko Milusie i Klaudusi na samym wstępie, ja już jakoś tak dziwacznie siedzę. Wake up! To jest pierwszy dzień szkoły, musimy się obudzić. Patrzcie, tutaj jest to okno. Kto w ogóle z Was oglądał serial na Netflixie Wednesday, to on pisze w komentarzu. Łapka w górę! O, łapka, bo to była ta rączka. Go to the... Gdzie ja mam iść? Co oni już tak szybko czegoś ode mnie chcą? A nie wiem, ja się dopiero obudziłam. No i tu nie mogę iść. Gdzie ja mam iść? Czemu nikt ze mną nie gra? O, samo mnie przeniosło. Witam wszystkich! Miło was widzieć! <gasps> Jakie szponasty! Tam. O, tutaj są wampiry, a tu są też szpony. Okej, to jest przedstawianie teraz wszystkich grup społecznych w naszej grze. Mogę być e, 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 wilkołakiem. To zapewne dużo kosztuje robuxów. No i oni mogą się przemieniać, no i mają tam ekstra e, zdrowie. No i tu są wampiry, którego też mogę kupić. No i super. Oni mają też jakieś specjalne umiejętności. No i tu jest jeszcze nasza Wednesday tytułowa rączka! Rączusia, każdy pisze w komentarzu rączusia w tym momencie. Okej, mamy chwilkę, żeby się tutaj przywitać. Czemu każdy do Wednesday? Dobra, ja nie będę taka. Ja pójdę się przywitać ze wszystkimi. Siema, wilkołaki. Ty, o macha, jak ja tu podchodzę, lol. A ci coś zrobią, jak podejdę? Ten tak trochę głową, ten nóżkami. Dobra, nieważne. Dwa, jeden, Wednesday! Wednesday! Dobra, czas na naszą klasę. Yy, ja dzisiaj coś dziwnie gadam. No na naszą lekcję oczywiście. O! Nie wiem, czy coś było pomiędzy tym. Czy ona tak na to, że będziemy mieć lekcję. O! Please head to class. Aha, dobra, ja mam teraz strzałki mnie prowadzi. Dobra. I tu też jest Wednesday! Nie wiedziałam, że ona się teleportować. No ostatni, do ostatniej. No, kurczę!
Do ostatniej, żeby w razie coś ściągać się dało. Kurczę! Wywaliło mnie, co to ma być? Cześć, cześć, moi mili, będę dzisiaj nauczycielem. I proszę usiąść, żebyśmy mogli zacząć dzisiejszą lekcję. Dobra, i on nam tutaj lekcję prowadzi, teacher. E, będzie dzisiaj krótka lekcja, bo nasz nauczyciel musi iść zająć się swoim petem. Czy wy macie jakieś petsy? I Wednesday, ona ma e, rączkę jako peta i to jest... E, rączka się nazywa. Patrzcie! To ktoś do klasy wejść nie może. Ha! Spóźnił się! To już nie będzie. O ósmej zero zero, co to ma być? Na studiach tak jest, że można się teoretycznie piętnaście minut spóźnić. I nikt się nie czepia. Ale to też bardzo teoretycznie. Okej, yy, mamy iść do jakiegoś specjalnego, gdzie... Czemu nie mam strzałki teraz? Okej. Oni wszyscy idą tutaj. Ja im zaufam! Ja im powierzę, że dobrze idą. Dobrze zrobiłam. Okej, wszystkim. Czy mogę jej wskoczyć na głowę? Ha! Incepcja. Dobra, jest co roku jakieś tutaj wydarzenie, nie zdążyłam przeczytać wcześniej jakie. Dobra, czy jesteście gotowi? Czy to już będzie to wydarzenie? Halo, ja jestem gotowa. Zgłaszam tutaj obecność. Aaaa! <laughs> Udało się, patrzcie, akurat ja jestem. Mimi! Mimi! Nie wybierz mnie! Let's go! Muzyczka się zmieniła na jaką taką fajną! Patrzcie, tu jest Wednesday. Nie, tu jest wampir. Tu jest Wednesday. Okej. Okay. Explore. Eee, myślałam, że mogę tam skoczyć. Matko Boska, co to jest? Czemu ta, ta się tak dziwnie ruszała? A może tu mogę wskoczyć? O Jezu, jak on był przerażony. Okej, nieważne. Tu jest jakaś boczna ścieżka. Ciekawe, co się stanie, jak nią pójdziemy. Do not enter! No i ktoś tam polazł. Czemu zawsze tak jest, że jest do not enter i ktoś tam akurat wlezie. O, matko! O, co to było? Ale on ma problemy, w sensie wpadł w tarapaty. Musimy iść mu pomóc. Let's go! Wednesday, co ty tutaj gadasz? Dobra, okej, go help. A, ja nie wiem, czy ja chcę tutaj iść do lasu. Było do not enter. <gasps> Co to za ogr? Hello, jestem... O! Jego weź mnie zostaw. Co? Nie wierzę! Głowa mu odpadła! On nie żyje, ta uśmiechnięta dziewczyna to mówi akurat. Boże, dlaczego to coś nie zabiło nas? E, no i ta, ta, e, dzieci, gdzie wy jesteście? E, ta, dyrektorka. Let's go back, Harry! W sensie Harry, you're the chosen one, nie patrz. Ja mam dzisiaj bardzo głupi humor. Przepraszam was wszystkich za to. <laughs> Nieważne. Czemu wy dzieci byliście w, w lesie? Usłyszeliśmy jakieś tam hałasy i poszliśmy zareagować. Okej, to jest czas, żeby wrócić.
Jej nie obchodzi, co tam się wydarzyło. Nieważne, kto tam zginął, czy wrzuciliśmy wszyscy z tego lasu, czy może ktoś tam został. Nieważne! Let's go! Ha! To jest polska szkoła. Że ona się aż tak nie przejmuje swoimi uczniami. Dobra, yy, mili moi, jest yy, późno i czas wrócić do łóżek. W sensie do swoich pokoi, do łóżek. Oto patrzcie. I raz mam tą strzałkę, raz jej nie mam. Czemu? Możecie napisać mi w komentarzu, od czego to zależy. No do klasy to to raczej nie chcę iść. Tędy? Patrzcie. Oni albo już oglądali na YouTubie, albo już w to grali, że więc są gdzie iść. Ja widziałam, że już inne osoby też nagrały, na, nagrały tą grę, ale specjalnie jej nie oglądałam, żeby mieć niespodziankę też. Bo powiem szczerze, że razem z Pawłem, betonowym Pawłem, możecie subskrybować jego kanał. Oglądaliśmy właśnie ten serial i nam się strasznie podobał. I uznałam, że też go przejdę w Robloxie. Good night! Dobranoc, śpijcie dobrze. W ogóle u mnie jeszcze jest świąteczny wystrój. Możecie mi napisać w komentarzu, czy u was jeszcze stoi choinka, czy u was są jeszcze święta. Ja mam zamiar po weekendzie zdejmować wszystko, co świąteczne. Gdzieś mam znowu leść. Musimy coś zrobić z tym potworem. Wednesday nam mówi. Ja nie wiem, to wygląda na... Oj, niebezpieczna. Piąta zabita już osoba. Musimy go powstrzymać. I Milusia, nie pękusia. Jako jedyna się zgadza. Ja mam miotłę! Latające drzewo! Lecę! Nie wiem czemu, możecie też napisać mi w komentarzu, czy oglądaliście już Wednesday na Netflixie. Mi się strasznie kojarzy z yy, Harrym Potterem. W ogóle ta miejscowa i tak ogólnie, taki feeling był Harry'ego Pottera i teraz cały czas albo nucę, albo śpiewam coś z Harry'ego Pottera. Chyba nie przeczytałam dużo dialogu. Ja nie chcę good night. Ja chcę zwiedzać. Nie spać, zwiedzać! Chcę. Okej. To jest czas, żeby się wymknąć. A, nie mogę wyjść. Aha, rączka pokaże nam drogę, okej. O nie, to zestrzelowywuje. No nie, ja nie będę znowu z bossem sama walczyła, bo teraz każdy padnie. Patrzcie, no to też kogoś rozsypało. No i mamy Wednesday. Czy ktoś jeszcze tu przyjdzie? <laughs> Udało wam się! Milusia nawet tak spojrzała. Co? To przecież jestem tutaj sama. No ja nie wiem. Prawo. To the right. Follow me! Follow me! Mam nadzieję, że wybrałam dobrą. Jestem sama, trochę. Okej. Okay. E, myślę, że coś znalazłam. To jest miecz. <gasps> No tak, w serialu też to było. Dobra. Oj, oj, ja uciekam. A, myślałam... Myślałam, że coś zaraz na mnie wyskoczy w ogóle, nie? Ona nam dziękuje, że znaleźliśmy ten miecz. Nie widzi nic innego. Milusia Klaudusia i idziemy sobie. Czy ja mogę podnieść ten miecz? One coś tam gadały o tym. Nope. <gasps> Nie zostawiaj mnie! Wracaj! Wednesday, no! Ja nie chcę być sama w lesie!
Patrzcie, a teraz pójdziemy w tę stronę. Okej, czyli nieważne czego bym nie wybrała, to chyba... O, patrzcie. Teleportowało mnie. To ja powinnam tu wchodzić. Jaskinia! Milusia Klaudusia! Odkryła się jaskinia. No i w tym może żyć ten e, monster, potwór. Okej, Wednesday uznaje, że wchodzimy do środka, nie zważywszy w ogóle na zagrożenia. On też nie zważył na zagrożenia. E, nie mam dobrych przeczuć. W sensie nie mam dobrego przeczucia. Nie zachowuj się jak dzieciak! Będziemy dobrze. Oj, oj. <laughs> O matka, jak uciekłam. Ej, no i co? Czym ja mam go pokonać niby? He's here! Patrzcie, ja mam miecz. O! Spiderman! W pupę! Zostaw mnie, zwierzaku! W popala, w popala! Odczep się! Tym nożem chyba, tym mieczem więcej mu zadajemy. Dobrze, że najpierw poszłam w tamtą stronę, bo tutaj byśmy mieli tylko tą pałę wtedy. A tak to zaraz nam się uda. Mam nadzieję, że nie będzie więcej bossów, że to jest jedyny. Serio? Masz pięć procent życia, typku! I teraz ci się zachciało rzucać. Pokonałam go. Udało nam się, Wednesday mówi. Trzeba uciekać, bo yy, zaraz nas zawali się tutaj. O, dobra, jakoś się udało. Ej, wyglądało o wiele trudniej, nie? Patrzcie, mam tylko połowę życia. Mam nadzieję, że to będzie już ostateczny boss fight. Na kogo my idzie? Czekamy! Jak ja tu sama byłam. Czemu jesteś taka niska, Wednesday? W międzyczasie, jak czekam, aż się Wednesday zdecyduje, jeżeli podobają wam się rzeczy, jakie mam na sobie, to wbijajcie koniecznie na milusie rzeczy kropka p l, tam możecie je kupić. A Wednesday w tym czasie mówi, fiu, to było, było blisko, o, tak się mówi po polsku. Dobra, wracajmy, zanim ktokolwiek skapnie się, że nas nie ma. Udajemy, że się nie wyspałyśmy. Ja chcę na drzewo, bo w niektórych, na których drzewach rosną jabłka, na tym rośnie Milusia Klaudusia. Dobra, mówimy jej odnośnie... Okej, Milusia Klaudusia się przyznaje. Milusia Klaudusia nie kłamie, widzicie? Wymknęliśmy się e, poprzedniej nocy. Wednesday uważa, że e, ten potwór był jej petem. Jezus! Co się stało? Teacher, nauczycielko, no kto by się spodziewał? Tego się nikt nie spodziewał. Dlaczego to zrobiłaś? No i co? I wychodzi na to, że nauczycielka jest zła. Za dużo czego? Wednesday się pyta. Aha, dobra, czyli teacher mówi, że zabiliśmy jej stworka. Ten potwór to twój pet? W sensie no twoje zwierzątko? Jesteś tylko nauczycielką, jak ty tego dokonałaś? No i teraz wyjdzie szydło z worka, że jest she's a wizard! Jest <laughs> a witch teacher. Jezu, Harry Potter. Dobra. E, e, ja sądzę, że ona jest wiedźmą. To oznacza, że wiecie za dużo. Że mam, że tak samo podejdziemy jak nasza ta.
Więc będzie chciała nas zabić. Super, jeszcze jeden boss. O! Boisko do Quidditcha tworzy. Nie. Bo mój plan się wreszcie ziści. Jaki plan? <laughs> Milusia Klaudusia zadała pytanie. Look behind you. Spójrz za siebie. Co? Co to jest? Aha, ona zbiera bardzo dużo e, mocy. Musimy ją powstrzymać, zniszczyć te małe... Te. No, samemu będzie ciężko to zrobić. Serio? Ten zaraz ubije. Dobra, biegnę do kolejnego. Ty! Jaja będą, jak ja sama to pokonam, nie? Co, jak dobrze, że ja ten miecz znalazłam, nie? Dobra, biegnę do tamtego. Ej, ostatni. Kurczę, fajnie by było dać sobie radę. Ogólnie uwielbiam historię w Robloxie, ale zazwyczaj większość osób ginie i na bossa zostaje sama, bo za e, wskrzeszenie się trzeba zapłacić robuxy i mało kto to robi. I pokonanie bossa staje się cięższe. I ona teraz będzie wskrzeszała T T. Boże, zdążę, zdążę! dwadzieścia pięć, dziesięć! Uhu! Aha. Okej, dobrze, Boże, już myślałam. No i co? I ta mała, ta też przestała już... Co? Co ja mówię? Jakaś mała zrobiła. Coś ty uczynił! Moja siła! <laughs> Okej, teraz Wednesday mówi, że wygląda jak normalna nauczycielka. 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 No nie gadajcie, że ją też mam pokonać. Okej, Wednesday mówi, że nam się udało, że ocaliliśmy Nevermore. Smutno, że y, nie mamy naszej y, dyrektorki, że jej nie ocaliliśmy. Było złe zakończenie. No tak, w sumie ona zginęła. W sumie czego się spodziewałam. Ja nie wiem czemu, ale myślałam, że to jest dobre zakończenie, nie? <laughs> To wszystko, co miałam dla Was w dzisiejszym odcinku, ale nie przejmujcie się, na pewno będą kolejne. Tylko nie zapomnijcie zostawić przycisku subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem, no i też dać bardzo dużo łapek w górę, żeby być ze wszystkim na bieżąco, żeby było więcej takich filmów na tym kanale i po trzecie, żebyśmy następnym razem, mimo że przeżyli, nie mieli złego zakończenia, bo trochę smuteczek. O. Oczywiście standardowo, jeżeli podobają Wam się rzeczy, które mam na sobie, to wbijajcie na milusie rzeczy kropka p l. Tam je odnajdziecie, tam je możecie zakupić. To jak? Widzimy się następnym razem. Pa!